Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Angel i zapraszam Was do obejrzenia krótkiego materiału na temat, jak poprawić jakość swoich filmów na YouTube. Na wstępie chciałbym podkreślić, że film ten może okazać się bardzo pomocny, dlatego jeśli tak będzie, zostaw kciuka w górę oraz komentarz, a na pewno to pomoże w rozwoju mojego kanału. Film głównie kierowany jest do początkujących twórców, do których m.in. należę również ja, a poruszymy w nim kwestię kodeków, jakie YouTube nadaje naszym filmom już po ich wrzuceniu. Istnieją dwa takie rodzaje kodeków. Pierwszy z nich to AVC, a dokładniej avc1, a drugi to VP09. Różnica między nimi jest taka, że ten pierwszy nadaje naszemu filmowi gorszą jakość oraz bardziej go psuje w porównaniu do pierwotnej wersji, jaką wrzucamy na kanał. VP09 jest lepszym kodekiem, który również w porównaniu do oryginalnego pliku nie jest bezstratny, ale różnica w jakości po wrzuceniu a przed wrzuceniem jest naprawdę znikoma i praktycznie niezauważalna. Na pewno zauważyliście, że po wrzuceniu waszego pliku z nagraniem jego jakość jest gorsza niż jakość gotowego pliku przed uploadowaniem na YouTube. Tak się dzieje, ponieważ YouTube za wszelką cenę stara się ograniczyć miejsce na serwerach poprzez zredukowanie objętości wrzuconych plików, a co za tym idzie, pogorszenia ich jakości wideo. Na dzień dzisiejszy wygląda to tak, że więksi oraz bardziej popularni twórcy nie mają z tym problemu, ponieważ tacy automatycznie dostają lepszy kodek, jednak nie posiadam dokładnej informacji, czy zależne jest to od ilości wyświetleń na filmach, czy może od ilości subskrypcji oraz od jakiej liczby. Wróćmy więc do wątku głównego. Czy jest sposób, aby nasze filmy otrzymały lepsze kodeki, czyli VP09, który zdecydowanie nadaje filmom lepszą jakość od kodeka bazowego, jakim jest AVC? Odpowiedź brzmi tak. Możemy wymusić taki kodek i jest na to prosty sposób. Nasz film musi być minimum w rozdzielczości 1440p, dokładnie 2560 na 1440. Od tej rozdzielczości wzwyż każdy film, który wrzucimy na kanał, po jego przetworzeniu automatycznie otrzyma kodek VP09. A jak sprawdzić, jaki aktualnie kodek otrzymał nasz film? Wystarczy w trakcie jego odtwarzania na YouTube kliknąć prawym przyciskiem myszy, po czym pojawi się okienko, w którym wybieramy opcję statystyki dla nerdów. Następnie pojawi nam się kolejne okienko, w którym mamy szczegółowe dane dotyczące danego filmu i jego właściwości. To tam w sekcji kodeks widzimy, czy jest to avc1 czy VP09. Z mojej strony to by było na tyle. Mam nadzieję, że film okazał się pomocny. Jeśli tak, to zostaw kciuka w górę i napisz komentarz, a ja powolutku się żegnam i do usłyszenia w kolejnym materiale z ciekawostek i dyskusji. Powodzenia w rozwoju kanału. Do usłyszenia. Hej!